Siemaneczko, z tej strony Merifiif. Dzisiaj ze mną jest Mateusz.
Siemano, kulanu.
I dzisiaj sobie gramy z, z nim yy, w...
Stumble Guys.
No i ro- będziemy robić na, triki na czym?
Na Block Dashu.
No, na Block Dashu.
I na innych grach też.
W sumie nie będziemy y, robić tri- trików, a będziemy w sumie... Znaczy...
Próbowali też robić triki na każdej mapie.
Nie, będziemy robić najdłuższe.
No dobra, no to najdłuższe.
Najdłuższe yy, Block Dash. W tym odcinku pierwszy raz z kolegą. Dobra.
Graliśmy już w
No, już dawno.
tam ty.
Ty! Widzisz na mnie?
O, zrobiłem to! Ten trik. No wow, ja też tak umiem. Jak ty to robisz, że tak, to tak długo? Zlagowało mi! Przepchnąłeś mnie?
Nie.
To, to ja, jak będzie mnie bagować, jak już będzie mnie ten e, robić, że laguje mi, to mnie weź serduszkiem, żebym przeszedł, okej?
O nie.
Okay? To.
No nie! <laughs>
No czemu? Ale my mamy dokładnie grać, nie tak.
No widzisz, ale...
Widzowie, Szymon już spadł. Po, te, po tym odcinku zrobimy chyba jeszcze jeden. Ale to będzie wtedy na, na ile zrobimy, to będzie na punkty. Że ile zrobimy punktów na przykład w dwadzieścia map. Kto będzie miał więcej, wygrywa. Wbijajcie na Szymona na Merifiif kanał.
Mm. Um, za trzy dni będę mógł zmienić nazwę. Za sześć,
cztery.
jeden, siedem. Oczywiście będzie jakaś pioseneczka chwilowa. Jak zrobię. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję dzwoneczek.
Dobra, gramy.
No gramy i mamy tego serduszka.
Jestem wariaty.
Największa S K ever.
No.
No.
<laughs> Sobie gadamy tak po cichu trochę.
Żebyście tego nie słyszeli, bo to tajemnica.
No.
Bo na cztery tysiące pokazuje twarz. Nie, ja nie jestem głupi.
Jesteś! Co ty, czemu ty stałeś na mnie?
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Ej!
Co?
Co, widziałeś to?
No. No i teraz musi się nam udać najdłuższy.
Próbujemy robić triki przecież.
Let's snow, czyli... Snow to znaczy śnieg, co nie?
No. No musiałeś mnie popchnąć, co nie? Patrz na to. Kurde.
Dobra.
Co? To było dziwne.
No.
No musiałeś mnie przytrzymać. Patrz.
Ja cię nie przytrzymałem żadną emocją.
Ale nie, że...
O nie. I pewnie tu nie dam rady wejść. No co za gówno.
Ja spadłem! Nie! Ja myślałem, że ty przegrasz!
A ja... A ja to zrobiłem!
O Jezu!
<laughs> Nie.
Widzowie, najgłupsze, najgłupsze moje, y, zro, y, moje, moje zagranie w Block Dashu.
X D, coś ty da...
No X D, to było X D.
Ale jak ja to zrobiłem, co nie?
No a nie, bo tak się, ro- tak się właśnie robi te.
Dobra.
Ale nie, ale nie, ale nie, teraz mia, nie, nie, ja miałem taką esę, że ty przegrasz.
Jak teraz?
A, a, a ja, a ja tak, no, a ty nagle tego trika robisz. A ja raz zrobiłem tego samego trika, tylko że ja spadłem, ja prawie spadłem, patrz, stanąłem y, i te, y, te bloki, y, te, na tym samym co ty teraz prawie spadłeś.
No. A... Ale mogę coś powiedzieć?
I, i na, byłem na tych blokach, jak już jak jeden spadł, to od tego jednego się odbiłem i, i spadłem na, znowu na mapę.
No. Ale najwięcej, ja, naj, ja najwięcej umiem na komputerze to robić.
Dwa razy tak zrobiłem.
O nie.
Jeden raz zrobiłem, dwa razy to zrobiłem, teraz zrobiłem.
Aha.
Ej, widzowie na teraz.
Mati Egg, czyli Mati Jajko.
A ja nie mam ników włączonych. O!
O! Prawie!
Przeniknąłem przez ścianę!
No. Widzia!
<laughs> Nie, prawie przeniknąłem. A ja będę próbował cały czas przenikać przez ścianę. Znowu mi się nie udało. Ej, widzowie!
Czym...
Co? Znowu to zrobiłem, że podbiłem się na ścianie. Ej, widzowie, jakby to polecam taki jeden fajny serial na Netflixie Wednesday. Oglądajcie, fajny serial.
No, bardzo fajny. A gdzie go oglądałeś? No ty.
Ale na, ko- na telewizorze? Nie.
Co? Ja odbiłem się do laserów!
Nie, ale...
Ej, ja się odbiłem do laserów!
Ale te momenty, co przed chwilą się stało, ja...
Ale nie, co teraz się stało? Ja, ty spadłeś, a ja się odbiłem do laserów szybciej. Miałeś farta po prostu, typie.
Czekaj, ja muszę się obrócić, też się le- obróć. W tą stronę.
Dobra, teraz jest grupa osiem sześć zero dziewięć dwa dziewięć.
osiem, sześć, zero, dwa, dziewięć.
dwa dziewięć.
Ale jaja, coś ty zrobił.
W ogóle y, polecajcie swu- y, ten film każdym, ki, każdemu innemu, kto, lu- y, kto y, ten, kto jest w waszym, kto jest w waszym rodzeństwie.
No, a je, jeszcze raz powtórzę, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję dzwoneczkiem, bo do was przyjdę i to sam zrobię.
Dawajcie.
Ale
Essa, będzie Essa wariaty.
wariat.
Chyba ty.
Ale ja nie mówiłam do ciebie.
<laughs> Do widzów? Oj, czekaj, pokażę ci teraz emodę.
Nie, ja mówiłam to do Julki, wiesz?
Pokażę ci teraz. O, przeniknąłem przez ścianę.
No jak ty to robisz?
Lecą!
No nie.
<laughs>
No nie, no nie, no nie, no nie, nie.
To było chyba znowu najgłupsze zagranie w moim całym życiu.
Wiem, moje też.
<laughs> Jezus. A czemu ty nie masz daba włączonego, ale okej, nic.
Czego?
Daba.
No i...
Że jak skaczesz, bo ty masz pierwsze.
Czekaj.
Grupa to pięć, trzy, siedem, jeden, dwa, sześć.
Czekaj, bo muszę sobie zmienić skina.
Ja też sobie zmienię skina. Ja jej. A ty grasz legendą? Ja będę grał tym.
Nie, to nie gram.
A ja będę grał.
Ty się zesrasz.
Widzowie!
Ty się zdziwisz.
Widzi, widzowie, zdziwicie się, kim gram. Zdziwicie się! Kim, kto ro, kimś, kto robi koko.
Kukuryku.
Napiszcie w komentarzach, kto to może być.
No.
Zaraz wam pokażę.
No. Co?
<laughs> Bo ty mówisz tak głupio, no.
Pokażę wam nawet, wy widzicie, kim ja gram.
Ja nie wiem. A ja mi się wydaje, że ty grasz jakimś królem albo, nie wiem, albo w ogóle nie zmieniłeś postaci. Jezus.
Strażak sam! Ijo, ijo!
Jak on wygląda?
Strażak sam! Ijo, ijo. Kurde, no musiałeś wejść w tą ścianę.
Let's no go! Let's go! Let's go! Tra la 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 la.
Kurde.
Co to? Ej! Ej!
Nie.
Ej! Jest! No patrz! Widziałeś?
A ile miałeś pingu?
Nie, zlagowało mi Stumble Guys.
A, to było, <laughs> nie chodziło o ping.
Ale ten odcinek już trwa dziesięć minut. A trudno, będzie jeszcze dłużej.
A, a Jezus, jak szybko mija czas.
Dobra, ja gram tym samym co ty.
Będą dwa kurczaki.
Czekaj. Kroki.
Stworzę grupę!
Jeden, cztery, trzy, sześć, siedem, dwa.
No dobra. Ale nie, bo to będzie beznadziejne, bo nie wiemy, jak się denerwować. Ale dobra, spoko, na przykład to na internecie.
Internet jest najmądrzejszy.
Tak, Szymon mówi, że internet jest najmądrzejszy. Go chyba coś goni.
No, a tak w ogóle pierwszy chyba raz.
Ludzie są, ludzie są.
Pierwszy raz chyba?
Ej, patrz na to, patrz na to, patrz na to. Widzisz, jak się kręcę?
No, ale pierwszy raz chyba y, widzowie słyszą.
Patrz, patrz na to, jak się kręcę.
No, ale widzowie pierwszy raz słyszą mój nick. Znaczy mój, moją nazwę.
A czego?
No, wiesz tego.
Nie?
Tak.
No to dobrze, żeby wiedzieli.
No niedobrze, bo chciałem to powiedzieć na trzy tysiące.
To będzie za pięćset łapek w górę. Kurde, widziałem to. No co robisz? Ktoś mnie uderzył po głowie.
Oh my god!
Odbiłem się od kolców.
Jaja sobie robisz.
Odbiłem się od kolców zbyt to.
No.
Dobra, teraz już robimy naprawdę najdłuższy block dash na świecie.
Naj, naj.
Bez trików, bez trików.
No bez.
Albo przeskoczenie przez ścianę może być, albo skoczenie na ścianę jakąś, ale bez żadnych trików po prostu gramy.
Ej, wiesz co jest dziwne?
Z Essą!
Że my, że my do lustra to mówimy. Nie no. To będzie lepszego.
Wytniesz to? To było głupie na film, wiesz o tym?
Wiem.
Wytnij to, okej? Do tej, do tego momentu wytnij.
Ale mi się jaka filmy lustra.
<laughs> No nie mów już tak, bo wytniesz to.
Dobra.
Wytnij to teraz.
Ale po co? Przecież będzie lepsza zabawa i będzie więcej łapek w górę.
<laughs> Zostawiłem cię swój.
Dobra. Teraz naj, najdłuższy. Ja sobie usiądę na tym.
Na czym? Na dupie?
No wiesz, na podłodze.
Nie spadaj.
X D. Oh my god.
Nie Jezus.
Oba. Oh my god. Szybko, szybko, szybko. Ui.
Co ty robisz?
Ui. Ui, ui, ui.
Teraz najdłużej.
Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Ty, no kiedy będą normalne bloki? Ty, na razie nie ma kolców. Zobaczyłeś coś dziwnego?
<laughs> Nie. No i twoja ironia się stała.
O nie. Nie!
Ale nie no. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Gramy ostatnie trzy razy, ale teraz no naprawdę skupienie. Trzy ostatnie razy.
No. Volume! Czyli zgłośnij.
Ale to był już drugi Block dash, co nie?
Oj.
Ale ja przespadłem tylko dlatego, że ja się odbiłem od kolców.
Usiądźmy na podłodze, będzie lepszy internet. Będzie... Zaczynaj. Gdzie ty idziesz? Ach. Ała, moje ucho.
Nie. Ej, Szymon, ale jak nie będziemy mogli do...
Essa. Będzie teraz najlepszy.
No i jeszcze mamy... Będziemy mieli jeszcze dwa, jak przegramy.
No.
Co ja zrobiłem?
No już mi laguje, lepiej odłączę.
Siema.
No nie no.
Graj!
Miałam laga przez tą głupią ładowarkę.
<laughs>
No chodź tu, chodź. Bongo la, bongo cha cha cha. Bailani, I do the bongo. No. Ej! Nie.
Ale to było przez przypadek. Ostatnie jeszcze dwa razy, ale już nie będę próbował przeskoczyć przez ścianę, bo to jest beznadziejne.
Wiem.
Ale na kolcach tylko nie przeskakujemy przez ściany.
Boblox. Łukiel! Łukiel! Dobra, kodzik wpisujemy. dwa, trzy, siedem.
Przepraszam, jakby co, że jesteśmy czasem cicho i sobie sekrety mówimy, ale no jest.
To jest o e, sekrety na dzień e, do nagrywania.
No. To są, e, my mówimy sobie, co, co jeszcze nagramy, może jutro albo pojutrze.
Widać, że ona coś gra. Ona...
Jakby to... Nic się nie dzieje!
No nic, wcale nic. Wcale...
Nic się nie dzieje!
Wcale nie jesteśmy...
O, gramy, gramy!
Ej, a coś cię dziwi?
Co?
Że wyglądałem tak samo? I ten sam dziób baby?
Nie. Co nie?
Wszystko tu jest coś innego. Ale to je... nie.
One, two, three, go!
Ja... Co?
No nie no.
Co?
Jaja sobie robicie.
Ostatni raz gramy.
Dobra, ale musi jakiś y, inny skin mi dać szczęście.
Ja wezmę pingwina Williego.
Ty się zdziwisz, kogo ja wezmę.
A ty się też zdziwisz, kogo ja wezmę.